Szukasz automatyki do swojej bramy? Wybierz taką, którą zamontuje licencjonowany instalator NICE. Dzięki temu zyskasz profesjonalny dobór siłownika do Twojej bramy, autoryzowany montaż, wiarygodny serwis oraz do 5 lat gwarancji. Zaufaj liderowi rynkowemu. Po prostu NICE.
Po całkiem udanym początku sezonu w Centralnej Lidze Juniorów Młodszych piłkarze Stadionu Śląskiego rozegrali serię meczów z teoretycznie słabszymi rywalami. Drużyna, która na inaugurację wygrała na wyjeździe z Ruchem Chorzów, a później wywiozła punkt z terenu Górnika Zabrze, w trzeciej kolejce rozgrywek podejmowała Gwarka Zabrze. Zieloni, którzy byli faworytem tego spotkania, dobrze rozpoczęli mecz. Już w piątej minucie okazję na gola miał Jan Klimczak. 3 minuty później po podaniu od Szymona Majewskiego w polu karnym przeciwnika faulowany był Maksym Niemiec. Sędzia bez wahania podyktował jedenastkę. Z rzutu karnego strzelał Wojciech Kotalczyk, ale choć zmylił bramkarza Zabrzan, trafił tylko w słupek. Zieloni, choć nie rozgrywali najlepszego spotkania, i tak dążyli do objęcia prowadzenia. Udało się w 22 minucie. Mateusz Fundament zostawił piłkę Jakubowi Sawickiemu, a ten zdołał pokonać bramkarza Gwarka Zabrze i Stadion Śląski wygrywał 1-0. Przyjezdni dopiero w 38 minucie mieli okazję ku temu, by doprowadzić do wyrównania zaskakującym strzałem. Popisał się Remigiusz Flasz, trafił tylko w poprzeczkę. Po zmianie strony dobrą piłkę zagraną ze środka boiska próbował wykorzystać Jan Klimczak. Skutecznie przeszkadzał mu jednak jeden z defensorów Gwarka. Niewiele brakowało, a w 51 minucie byłby remis. Dominik Gurdek w sporym zamieszaniu nie znalazł jednak sposobu na świetnie interweniującego Oskara Kontnego. 2 minuty później do bramki trafił Mateusz Bień, ale był wcześniej na spalonym. W 60 minucie wszystko odbyło się już zgodnie z przepisami. Oliwier Dańko wycofał piłkę do Jana Klimczaka, a ten podwyższył prowadzenie gospodarzy na 2-0. Wydawało się, że wszystko idzie po myśli miejscowych aż do 71 minucie, gdy Oliwier Mansfeld w dość niespotykany sposób strzelił gola kontaktowego dla Zabrzan. Zieloni mieli dwie okazje ku temu, by wrócić na dwubramkowe prowadzenie. Najpierw piłkę w polu karnym przeciwnika przyjmował Maciej Mazur, ale nie zmieścił jej w okienku bramki przyjezdnych. Kilka minut później również w boczną siatkę trafił Jan Klimczak. W samej końcówce w poczynania obronne piłkarzy Stadionu Śląskiego wkradł się spory chaos. W 86 minucie wykorzystał to Maksymilian Gruszczyński, niespodziewanie doprowadzając do remisu. A niespełna 2 minuty później z punktu widzenia gospodarzy nastąpiła prawdziwa katastrofa. Przegrana piłka w środku pola, a później błędy w szeregach defensywnych miejscowych zaowocowały drugą bramką Gruszczyńskiego i sensacyjnym prowadzeniem Gwarka. Podopieczni trenera Arkadiusza Miedzy rzucili się do odrabiania strat, ale okazję do tego, by przypieczętować swoją wygraną, mieli goście. W 94 już minucie wykonywali rzut karny, ale Oskar Kontny poradził sobie z uderzeniem Filipa Głowni. Niestety po chwili arbiter zakończył to spotkanie. Stadion Śląski przegrał z Zabrzanami 2-3.
Mecz, który powinniśmy wygrać, przegrywamy.
I to przegrywamy na własne życzenie po błędach indywidualnych. Mecz w naszym wykonaniu o wiele słabszy aniżeli w zeszłym tygodniu. To na pewno możemy sobie tak powiedzieć. I co więcej, no, przegrywamy na własne życzenie i tyle.
Tydzień później chorzowianie przegrali w Lubinie z tamtejszym Zagłębiem 1-3, ale zostawili po sobie naprawdę dobre wrażenie. Okazją na podreperowanie dorobku punktowego miało być starcie z ostatnią w tabeli Pomologią Pruszków. Piłkarze trenera Arkadiusza Miedzy przeważali na boisku, ale mieli zaskakująco duże problemy z wykreowaniem dobrej okazji do otwarcia rezultatu. To 29. minuta, próba z dystansu Jana Klimczaka obroniona przez golkipera przyjezdnych. Niewiele brakowało, by 6 minut później niespodziewanie na prowadzenie wyszli goście, ale Oskar Kontny w znakomitym stylu wygrał pojedynek z Kacprem Urygą. Na minutę przed przerwą gola zdobyli zieloni. Kacper Łuczaj poradził sobie z uderzeniem Maksyma Niemca, ale wobec dobitki Mateusza Bienia był już bezradny. Gospodarze mogli mieć nadzieję, że uda się pójść za ciosem po przerwie, zwłaszcza że po zmianie strony piłkarze stadionu mieli okazję ku temu, by podwyższyć rezultat. Tymczasem w 53. minucie po jednym z nielicznych ataków gości zrobiło się 1-1, a do bramki Kontnego trafił Bartłomiej Kubiec. Ekipa stadionu nie chciała pozwolić sobie na stratę punktów z rywalem, który do Chorzowa przyjechał z zerowym dorobkiem, ale drużyna Arkadiusza Miedzy miała spore kłopoty z wykreowaniem sobie okazji do tego, by ponownie wyjść na prowadzenie. Na domiar złego w 70. minucie piłkarze w niebieskich strojach wyprowadzili kontratak, po którym oko w oko z Oskarem Kontnym stanął Mateusz Kiecko i dał drugiego gola swojemu zespołowi. 3 minuty później mogło być 2-2, ale dośrodkowania Szymona Majewskiego nie udało się wykorzystać Mateuszowi Bieniowi. Stadion miał jeszcze jedną znakomitą okazję na gola, tym razem jednak piłka lecąca już do bramki została wybita przez jednego z defensorów Pomologii. W 81. minucie przyjezdni mieli szansę na zdobycie gola numer 3, tym razem jednak Kiecko z okazji nie skorzystał. Stadion miał tymczasem coraz mniej czasu na odrabianie strat. Szansę na gola miał Maciej Mazur, ale przestrzelił. Już po regulaminowym czasie do opuszczonej przez golkipera Pomologii bramki próbował trafić Filip Parkitny. Wynik nie uległ jednak zmianie. Stadion Śląski przegrał z Pomologią 1-2.
Nie wiem, co się stało. Grając z Górnikiem, grając z Ruchem, prezentujemy zupełnie inną futbolówkę. Przychodzi mecz z Gwarkiem, przychodzi mecz z Pomologią, gdzie można powiedzieć, spojrząc na tabelę ligową, która no, może wiele powiedzieć, no, nie do końca jest to prawda, tak? My, nie wiem, zapominamy, jak się gra w piłkę, czy zapominamy to, co robimy na treningach, bo na treningach zupełnie co innego robimy, a nie realizujemy tego w ogóle na meczu. Wynik końcowy meczu jest taki, że to Pomologia wywozi z Chorzowa 3 punkty. My z głowami spuszczonymi musimy zejść do szatni. Bramkę, którą zdobyliśmy w pierwszej połowie, to był Praktycznie chyba jedyny strzał, który oddaliśmy, który stworzyliśmy, bo tak to same straty, dużo strat, dużo niedokładności. No a w drugiej połowie no już ten obraz gdzieś tam był troszeczkę lepszy. Skuteczność z naszej strony też nie stała na dobrym poziomie, ale porównując te spotkanie do Górnika czy do Ruchu, to są dwa inne światy.
2 dni po meczu z Pomologią chorzowianie pojechali do Katowic zmierzyć się z tamtejszym Rozwojem. Dobrze zaczęli mecz od dwóch okazji na bramkę. Najpierw strzał Mateusza Bienia obronił golkiper miejscowych. Później piłka po główce Jana Klimczaka wylądowała na bramce Rozwoju. Niestety w 18 minucie Zieloni sprokurowali rzut karny. Jedenastkę na gola zamienił Nikodem Zielonka i Rozwój Katowice prowadził 1-0. Minutę później, przed utratą drugiego gola, swój zespół musiał ratować Oskar Kontny, ale w miarę upływu czasu piłkarzom trenera Miedzy udało się opanować sytuację na boisku. W 33 minucie indywidualną akcją popisał się Szymon Majewski, skończył ją celnym uderzeniem i mieliśmy remis 1-1. Goście próbowali pójść za ciosem. 2 minuty po zdobyciu bramki wyrównującej piłka trafiła do Mateusza Bienia, któremu niewiele zabrakło do tego, by dać prowadzenie swojej drużynie. Na 5 minut przed końcem pierwszej połowy swoją okazję miał również Oliwier Dańko. Ten strzał zupełnie mu jednak nie wyszedł. 6 minut po przerwie na bramkę Rozwoju Katowice uderzał Maksym Niemiec. Golkiper gospodarzy poradził sobie z tą próbą. Byliśmy świadkami dobrego, ciekawego widowiska, w którym obie strony dążyły do tego, by podnieść z murawy komplet punktów. Po kilkunastu minutach zarysowała się mała przewaga piłkarzy w czarnych koszulkach, którzy jednak mieli problemy ze skutecznym zakończeniem swoich ataków. Wydawało się, że okres naporu ekipy w czarnych strojach minął, ale w 70. minucie błąd popełnił jeden z defensorów stadionu, co bezwzględnie wykorzystał Mateusz Chmarek, dając prowadzenie Rozwojowi Katowice. Trafienie numer 2 dla gospodarzy musiało odrobinę podciąć skrzydła drużynie trenera Arkadiusza Miedzy. Na szczęście Oskar Kontny nie pozwolił pokonać się po raz trzeci, dając jeszcze nadzieję piłkarzom w białych koszulkach na doprowadzenie do remisu. Najbliższy gola wyrównującego w doliczonym czasie był Jan Klimczak, który z rzutu wolnego omal nie zaskoczył golkipera katowiczan. Wynik zmianie już jednak nie uległ. Stadion Śląski przegrał z Rozwojem 1-2, notując czwartą z rzędu porażkę w rozgrywkach Centralnej Ligi Juniorów Młodszych.